Z- zaczęło się w dziewięćdziesiątym siódmym roku, przynajmniej dla mnie. Chłopaki mieli T J K wcześniej.
T J K, wiesz.
Ja tam dołączyłem na kilka numerów. A potem jakoś przed dziewięćdziesiątym ósmym rokiem, może nawet wcześniej się zaczęło, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie przed dziewięćdziesiątym ósmym rokiem jakoś T J K się rozpadło. Część chłopaków założyła Stare Miasto. No a Onar jakoś tam gdzieś sobie dryfował, ja też i założyliśmy razem zespół Płomień osiemdziesiąt jeden, który de facto wcześniej, pierwsza nazwa, miał gorsze nazwy, nazywał się między innymi jak jeden z makaronów, ale o tym nie będziemy mówić.
Miał gorsze nazwy, ale nie...
Eee, no i co tam dalej?
No i co, nawiązaliśmy współpracę z Tytusem.
No tak jest, w dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Pierwsza płyta, Na zawsze będzie płonął, produkcja Ośka. Zrobiliśmy ją, wydaliśmy ją chyba na winylu jako jeden z pierwszych takich dobrych winyli, dobrze tłoczonych, to dzięki Tytusowi.
Zgadza się.
Eee, później nasze losy się toczyły różnie. Mianowicie drugi Płomień osiemdziesiąt jeden z dołączeniem D, D, z dołączeniem Deusa, który też miał jakieś problemy wydawnicze.
Deusa.
Stworzyliśmy Płomień Nasze Dni
No ta płyta to już była jakaś taka mocno eklektyczna płyta, nie do końca spójna i nagrywana w różnych miejscach.
z różnymi producentami, co nie do końca dobrze wyszło.
I tak dalej, i tak dalej. Więc historia tej płyty jest enigmatyczna i szalona.
Szalona. Trzy.
Więc moim ulubionym kawałkiem z pierwszej płyty Na zawsze będzie płonął, Płomień osiemdziesiąt jeden, wydanej nakładem Asfalt Records, jest kawałek pod tytułem Głowa do góry.
Piękny hit.
Mam tą swoją ulubioną zwrotkę z tych pierwszych prób wszystkich i z tych dawnych czasów. Co dalej? Myślę, że z drugiej płyty, tej takiej mniej, mniej, mniej dobrej i bardziej rozwiązłej, Historię z sąsiedztwa. Właśnie.
To dobry track.
Z Małolatem, którego zresztą teraz nie ma na razie. No i tam już pokazał swój, próbkę swoich umiejętności, Deus również. No jest to taki kawałek reprezentatywny dosyć.
Mimo że nie mieliśmy singla wtedy, ani teledysku, ani nic.
Nie no, do obydwu płyt nie mieliśmy chyba singli, teledysków.
No tak. Niestety.
No teraz to się zmieni. Natomiast, natomiast tak, to był ulubiony mój numer z drugiej płyty, nie wiem jak Marcina. No i gdzieś z tego, z tego, z tytułu tego kawałka zaczerpnęliśmy tytuł płyty nowej, którą mamy zamiar teraz wydać dwudziestego szóstego września.
Która jest w jakiś, w jakiś sposób kontynuacją, prawda, właśnie tego, tego kawałka i opisuje, wiesz, wiele, wiele chwil i miejsc, i momentów i sytuacji z naszego życia. Eee, a propos mojej solowej kariery albo so, so, solowych nagrań, to od początku nie były tak do końca solowe, ponieważ tworzyłem duet z moim człowiekiem Ośką, który był moim producentem. Eee, cały czas z nim jakoś utrzymuję kontakt. Mm, wyprodukowaliśmy pierwszą płytę, która nazywa się Super Relax. Był to rok dwa tysiące pierwszy chyba, z tego co pamiętam. E, albo drugi, bo daty są tutaj, wiesz, różne, ponieważ wydawnictwo R R X, wtedy wszystkie płyty śmigały po mieście, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak, nie wiadomo w jakiej ilości, więc cokolwiek, ale też dla Krzyśka Kozaka również pozdrowienia tutaj przesyłamy, który wydał również naszą płytę <laughs> Nasze dni. A wracając do Ośki, no to, to była pierwsza płyta Super Relax, z niej singiel od lat, jedyny jaki mieliśmy wtedy. Druga płyta to było Wszystko co mogę mieć, wydana w, w Majorsie, Warner Music Polska, który, który w gruncie rzeczy się zebździł, yy, niż nam pomógł, no ale cokolwiek, w, w dużych firmach tak jest podobno, więc z tego co wiem, dużo osób ucieka z dużych firm, my też żeśmy to zrobili, ale mieliśmy przynajmniej zajebisty klip Clubbing, który mi się oczywiście podobał. Eee, mm, pod względem może niekoniecznie tematycznym, ale, ale, ale wyprodukowania go, jakości obrazu i wszystkiego był dla mnie naprawdę bardzo fajny, miło wspominam to wydarzenie. Eee, no i co? I trzeci element to moja solówka, która wyszła w czerwcu. Osobiście się nazywa, z niej już trzy single. Eee, pomógł mi w tym Kamej. Wydaliśmy Weź to poczuj, Drugie piętro i Osobiście. Osobiście najbardziej osobisty kawałek z mojej płyty, najbardziej mi się podoba, ale oczywiście telewizja się najmniej podoba, więc trudno, działamy dalej. No i tyle o mnie, co wam mogę powiedzieć, no. Sprawdźcie moje zachrypnięte gardło, sprawdźcie Ursynów i sprawdźcie Nowy Płomień.
Około dwa tysiące pierwszego roku, kiedy Onar zaczął wydawać jakieś swoje rzeczy, ja gdzieś tam sobie e, pisałem zwrotki i nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. <clears throat> I były różne plany. Najpierw miałem nagrać solówkę z Praktikiem. To niestety nie doszło do skutku, ponieważ ja nie byłem zdecydowany. <clears throat> Różne pomysły przychodziły mi do głowy i tak dalej. W końcu jakoś tam doszedłem do porozumienia z Nunem, producentem wtedy e, popularnej w miarę grupy Grammatik. Oni rozwiązali jakoś swoją, swoją działalność w ten sposób, że Nun od nich odszedł, działali na własną rękę. No i ja jakoś przechwyciłem Nuna, mówię, słuchaj, zrób mi dobre bity, robimy fajną płytę truskulową i tak dalej. Wtedy miałem taką zajawkę. I w dwa tysiące drugim roku nakładem T jeden, teraz, którego nie pozdrawiam, wyszła płyta pod tytułem Muzyka Klasyczna. Myślę, że znana publiczności, szerokiej czy wąskiej, nie wiem. W miarę duży sukces odniosła moim zdaniem. No i cóż, była to płyta, która miałaby odzwierciedlać e, jakieś takie nasze inspiracje z klasycznego hip-hopu, klasyczne bity, pocięte sample, e, klasyczny rap techniczny, bez jakichś tam, e, bez jakiegoś super przekazu, chociaż były kawałki ważne dla mnie.
Co prawda teraz traktuję inaczej, no bo byłem znacznie młodszy. Dwa single, Refleksje, Seniorita. Z tego drugiego jestem mniej zadowolony, no ale oczywiście ten drugi się mniej bardziej podoba publiczności, to jest jakby jasne. <clears throat> Później co? Później długa przerwa. Znowu zastanawiałem się, co robić. Nun odszedł w jakieś swoje elektroniczne projekty, gry studyjne, gry studyjne, wcześniej miał Bleak Output. No i ja postanowiłem, że zrobię solówkę. Zacząłem nagrywać to u Nuna w studiu. No i tak jakoś nagrałem chyba ze trzy kawałki do różnych bitów, po czym Nun stwierdził, że, że może jednak zrobimy to razem. Zrobił do tego jakieś remiksy. Początkowo miało to mieć taki charakter mocno elektroniczny, odchodzący od hip-hopu dosyć znacznie. Natomiast, yy, natomiast później ja trochę zaingerowałem w ten materiał, powiedziałem, że nie do końca mi odpowiada yy, no, aż, taki, aż, ta, aż takie odejście od, od tych schematów hip-hopowych. No i w efekcie powstała muzyka poważna, która jest tak pół na pół hip-hopowa, są jakieś tam nowe, nowe elementy innych, innej muzyki, coś elektronicznego, coś a la Depeche Mode i takie rzeczy. Mimo to uważam, że gdzieś to w tych kanonach hip-hopowych się mieści. <clears throat> Co więcej o tej płycie. <clears throat> Więc dla mnie to miała być bardzo osobista płyta i pewne katarzis, tak jakby oczyszczenie się ze wszystkich moich przeszłych przeżyć. No i naprawdę otworzyłem się na tej płycie, jednak nie spotkało się to z aprobatą tak dużą jak przy pierwszej płycie, jednak ludzie wolą hity. No ale to jest jakby zrozumiałe, jednak cieszę się, że nagrałem tę płytę i jest to dla mnie ważna płyta, bardzo osobista. Teraz, po tym jak zrobiłem to, jak już powiedziałem wszystko na temat swojej przyszłości i jakichś swoich emocjonalnych tam rozterek, przyszedł czas na to, żeby zrobić klasyczny rap po prostu, bo to jest coś, czym się jaram tak naprawdę od dziecka i coś, czym chcę się zajmować tak naprawdę. Więc po latach postanowiliśmy nagrać kolejną płytę. Nosiliśmy się z tym zamiarem dosyć długo, bo rozmowy o tym, myślę, że można byłoby jakoś się tam ulokować już dwa lata wstecz.
Przeplatały się cały czas właśnie.
Cały czas o tym gadaliśmy, tak od czasu do czasu, że może byśmy coś nagrali i tak dalej. No w końcu zdecydowaliśmy się na to. Niektórzy mówią, że jakby odbiegamy od siebie stylami, aczkolwiek ja tak nie uważam. Jakby muzycznie być może, bo a, moim producentem był Nun. Nun jakby wiadomo lubi rzeczy niszowe i takie projekty bardzo trudne.
U mnie znowu Ośka, który, który dążył zupełnie inne klimaty.
E, no.
Przy ostatniej płycie mojej zgromadziłem więcej producentów i na przykład kawałek na bicie R X-a pod tytułem zero cztery T dziewięć pięć był.
Nabicie kociołka.
No, mówię przecież kociołka. Też kotła pozdrawiam, będzie na naszym nowym płomieniu. Piękny kawałek.
Zresztą to będzie taki pierwszy singiel internetowy.
Tak, mamy zamiar wypuścić pierwszy singiel internetowy pod tytułem
Powiedz na osiedlu.
Człowieku.
W każdym razie, wracając do tych rozbieżności, to uważam, że właśnie one się brały głównie z muzyki, a nie z samego stylu rapowania, bo a to, że ja się zdecydowałem na, na przykład na muzyce poważnej jakby poruszyć tematy emocjonalne i zrobić płytę totalnie poważną, niszową, jakąś taką, to nie znaczy, że, że nie lubię robić kawałków zabawowych, że jestem człowiekiem, który się nie lubi bawić, bo wszyscy tutaj obecni wiedzą swoje, znają mnie z pewnych tam imprez.
Bit kocioł.
Natomiast po prostu, tak jak mówiłem, chcę robić i myślę Oner też, podwórkowy rap, taki zwykły, czysty rap, taki jak on, jaki on jest z korzeni swoich, taki jak powinien być.
Mhm. Od nas.
Z pewną inspiracją z zachodu, prawda, z Ameryki, jakiś tam Dipset, jeśli chodzi o brzmienie bitów i tak dalej. Także ta rozbieżność to, to jest, to jest taka wymyślona przez ludzi moim.
No. Ale będziecie mogli ją sprawdzić, czy, taka, czy takowa jest. Naszym zdaniem nie ma i sprawdzicie na nowym Płomieniu, który praktycznie już kończymy realizację tej płyty. Jest tutaj też paru producentów, pomogło nam w wyprodukowaniu jej, głównie Scoop, człowiek, który był na mojej solówce osobiście, możecie go sprawdzić, myślę, że w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent naszej płyty. Dodatkowo Crimson, dodatkowo Ośka dał nam jeden beat, taki, można powiedzieć,
No właśnie, pozdrawiam Ośkę, bo to nasz stary producent.
stary producent, który pojawił się tutaj jako taki rodzynek, można powiedzieć, kawałek roboczy tytuł Przejażdżka, też będziecie mogli sprawdzić go.
Powrót do starych czasów.
E, jeden beat dał Erix, jeden Kociołek.
Zjawin. Jest taki człowiek Zjawin, który zrobił beat na płytę Eldo, zresztą do jednego z singli, tytułu w tej chwili nie pamiętam.
Zjawin. Mhm. Mhm.
No i być może to też będzie u nas jeden z singli do bitu Zjawina.
Jest już zrobiony numer, zobaczycie, zupełnie inny też.
Jeszcze po płomieniu pewnie jakieś solówki i następny płomień.
Na pewno, a później dalej zobaczymy, ale to jeszcze daleka przyszłość, a może nie tak daleka, najbliższy wrzesień dwa tysiące piąty, sprawdźcie to. Sprawdźcie nasz kawałek W W A z Płomień osiemdziesiąt jeden. Uuu. To jest dobry track dla wszystkich, to jest dla całej Polski, ale jest to typowo regionalny kawałek. O nas i stąd.
Warszawa, czujesz ją, na plecach jej oddech, ja mówię tobie ziom, naprawdę to jest dobrze. Są nasze korzenie, bloki światła, to miejsce jest dla mnie jak druga matka. Mam tu wszystko, wiesz, i jeszcze trochę. I nie pytaj mnie kurwa, kto tu biega z prochem. Czy mam bibułki i załatwić z pół sztuki.
Albo załatwić
Bo jak chcesz, to załatwisz, jak nie, to jesteś głupi. Tutaj każdy dba o swój interes, niekoniecznie najważniejszy jest intelekt, bo niektórzy stąd po milion bardziej niż profesorowie.
Pięknie, dobra. To jest nasz nowy track. Pa Pawlunio zaraz będzie przewijał z nami, kurwa. Big Scoop! Woo!
W tym mieście szczęście może czekać za rogiem.
Czekać za rogiem.
W W A, życie nocne, serce bije mocniej.
Serce bije mocniej.
Seks, narkotyki, hip-hop, już żyjesz ostrzej. Sztuki chcą, żebyś dał im na kolczyki forsę.
I w forsę.
Póki co dla odwagi piją drinki z bolsem. Piją porto, później piją whisky, będą tańczyć go-go i robić striptease. Goście chcieliby tu wlać milion
Oczywiście Paweł musiał o dziewczynach,
Wiesz, jak to jest.
cycki, ale pękają jak kondom, bo nie, nie dla wszystkich.
Seniorita ma w głowie cały czas.
Wow.
One tylko szukają sponsorów, wciskam im hit, że je wcisnę na festiwal w Opolu.
Festiwal w Opolu.
Mam niegrzecznych znajomych, one lubią bad boyów,
Hirek Wrona w Opolu.
Kojarzysz to? Już chyba tego nie ma podobno.
chcą pójść na całość, zanim wrócą do domu.
Ja!
Czy czujesz to tempo? Ja czuję to tętno. Niektórym jest ciężko, to miasto Napędza nas, czy czuj.
Dobra, to było tyle.